Kochani, w zeszłym roku odbył się pierwszy Festiwal Dobrej Książki organizowany przez wydawnictwo Biblos i Parafię Katedralną, który cieszył się ogromnym Waszym zainteresowaniem i sympatią. Dlatego w tym roku zapraszamy Was serdecznie na drugą edycję tego festiwalu, która odbędzie się też na Placu Katedralnym w Tarnowie w dniach szesnastego siedemnastego czerwca i w tym roku będzie poświęcona literaturze dla dzieci. Będzie moc atrakcji i dla najmłodszych, i dla tych starszych, więc śledźcie nasze media społecznościowe. Będzie się działo, będą wszelkie informacje. Zapraszamy w połowie czerwca.